Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień, kolejne przygody. Nocka na mopie, bo wczoraj w nocy już zacząłem się przemieszczać nad morze. Mam 5 godzin. Jest godzina 12. Skończyłem bieg o godzinie tam trzeciej z groszem. O Jezus Maria, no i człowiek niewyspany i by było. Dobra, jadę na Dąbki. I być może w dzisiejszym dniu będzie jeszcze zlecenie. Natomiast cały czas czekam na telefon. Zobaczymy, jak się to rozwinie. Także zapraszam serdecznie na film. Kolejny dzień wyzwania 120-dniowego. Wjechałem teraz w rejon, gdzie jest 16 stopni i patrzyłem na Ventusky'u, jak to wygląda. I Polska jest przedzielona na pół, jeżeli chodzi o temperatury. 25 stopni i 15, 16, nie? I jest taki pas przez połowę Polski i to idzie tam na wschód. Taktyczna stówa na autostradzie i umyłem sobie szybki. Już zapłaciłem, możemy ruszać. Fakturka wzięta, nic tylko się cieszyć. Gdzie indziej zatankujemy, bo tutaj 6,60 to paliwo. Pogięło ich! Kolejna stacja paliw. Tutaj tankuję już paliwo do pełna. O 70 groszy tańsze jest, więc można do oporu. I jadę bezpośrednio na poszukiwania tej obrączki. Nie mam odzewu od tego chłopa, ale poszukam jej. Ciekawe tereny mijam. Jeszcze tędy samochodem nie jechałem. Te tereny mnie nie widziały. Trzeba coś powiedzieć o samym zleceniu. Kilka dni temu podczas spływu kajaków na rzece Wdzie, Wda, rzeka tak się nazywa, zakładał jegomość czapkę i mu spadła obrączka z palca. Dokładnie wie gdzie, natomiast no nie mam z nim kontaktu, ale takie zdjęcia mi wysłał i tak dokładne pineski, że postanowiłem, że tam pojadę. O, co to za takie jeziorko tutaj? Ciekawe, czy tu jakieś kąpieliska są? Nie byłem tu w życiu, ale to chyba takie wędkarskie typowo. No, wędkosz od razu. 2 kilometry mam do miejsca docelowego. Prześliczna okolica, pełno miejsc na van life. Parking leśny. Pełno właśnie takich parkingów leśnych i drogą leśną jadę przecudną. No 2,2 km i wiem, że będę musiał z buta trochę przejść. No ślicznie tu fest, tylko jakoś się zapowiada, że będzie chyba burza i obym ja zdążył przed burzą znaleźć tą obrączkę. O, już widzę, że jestem bardzo blisko. Tam jeszcze będzie jakiś most? Gdzie? Tam ma być most jakiś? Jaki bezsens. Gdzie mnie to kurde wywiozło? Niby tu cywilizacja jakaś jest.
No i tutaj jest gdzieś ta rzeka. No dobra, mamy tą rzeczkę. <laughs> Ja muszę się gdzieś tu zatrzymać i resztę to ja już muszę z buta. No nic, zatrzymałem się na takim rozstaju dróg, nazwijmy to. Chmurska wielkie tam idą, a ja się gdzieś tam muszę władować. Muszę korzystać mocno z nawigacji. No zbliżam się już do tego miejsca. To będzie gdzieś tam. Już chyba widzę tą rzeczkę. No bo jak żeby nie inaczej. Zimno się robi. <laughs> Wieje tu po prostu. Tu jest jakiś podest taki, ala molo z palet. No i tutaj stąd wejdę do tej wody, bo to prawdopodobnie gdzieś tutaj jest. Ktoś tutaj taki kawałek wysypał, żeby sobie ludzie chyba nockę mogli robić. No zobaczmy, jak ta rzeka wygląda. No nie zachęcająco, co? Ale będzie muł. Ja cię chrzanię, dobra, muszę znawigować to. No to jest na tyle charakterystyczne. Tu było jakieś drzewo, widzieli z jednej i z drugiej strony. Dobra, czyli to jest chyba gdzieś tutaj. I tutaj robili zdjęcia, albo tam. Co tutaj jeszcze? Takie drzewa charakterystyczne jest. Dobra, to jest z jednej strony, to jest z drugiej strony. Coś mi się wydaje, że to będzie gdzieś tu. To drzewo i ten krzak. To jest chyba to drzewo i ten krzak i tu powinny być jeszcze... Czy tam są choinki w tle? Tak, tam to drzewo było. To było trochę pod kątem. No i tutaj jest taka przerwa w tych szuwarach. To oni bardziej gdzieś to tam chyba zgubili. Dobra, teraz jeszcze drugie zdjęcie. Zaraz tu już są kwiatki na tej wodzie. Przebrałem się już w pianę. Detektor jest, to wszystko jest, to wszystko tu zostaje. I ja mam tylko nadzieję, że przez środek ja się przedostanę, bo to jest bardziej po tamtej stronie, a przez środek pewnie będzie najgłębiej, nie? No nic, wduptam się tutaj. Zobaczmy, ile tego mułu jest. A nie, tu jest w miarę twardo. Dupa, tu będzie taka katastrofa, że nie wiem. <laughs> Dobra, jestem w wodzie. Jest tutaj pełno glonów. Detektor do góry. O, akurat teraz nie ma, ale ciężko się prowadzi detektor po dnie. No i gdzieś to tutaj jest, muszę to posprawdzać. Myślałem, że będzie głębiej i będzie bardziej grząsko, ale nie ma aż tak źle. Czuję pełno muszli pod sobą po prostu i pełno glonów. Jest to tak fest nieprzyjemne, ale no.
Szukamy. Pierwszy sygnał. Żuberek trochę taki obrośnięty. A najgorsze jest to, że oni próbowali szukać tego, bo ponoć ją było widać, tylko że jak weszli na nią, jak się to zapadło, zamuliło to. No bardziej mi się wydaje, że chyba tam, aniżeli tutaj. Bardziej pod kątem było to zdjęcie robione, mam wrażenie. Zaraz zobaczymy. I tak przejdę najpierw tutaj. Nie mam bladego pojęcia, co to jest, ale to jest kolejny sygnał. Słyszycie? 30, 31, bardzo podobnie do zawleczki. Ale zawleczki to potrafią być obrączki. Ja sobie muszę namierzyć to. I tak. Jest tu grząsko. Nie dam rady tak wydobyć tej obrączki. Albo zresztą zobaczmy. Nie no, on teraz jest... Wyje na nią cały czas. Nie mam, proszę was, ten. Tak, jest w tym. Przecećmy to. Mi się wydaje, że to będzie ta obrączka, oby to był taki szybki szpil, bo nie ukrywam, nie jest to nic przyjemnego w takim miejscu szukać. Obym to... No, oby to było to. Na razie nic nie widzę. Tu jest jeszcze ta niewiadoma. Zawleczka, cholera, jaka złota. Słyszycie? Ale nie kopłem na żywo, bo był za wysoki sygnał. Ale widzę ją. Widzę ją. I teraz tak. Musi być data 2023. Bardzo wysoki sygnał, ale jest obrączka. Czy mamy datę 2023? A nie, bo to jest bez graweru. Nie spytałem, czy ona jest z grawerem. Tylko że napisał sam, że jest ten, że jest dwuletnia, że dwuletnie małżeństwo. No to się będę musiał spytać, czy jest jakiś grawer, czy nie. Ale jest pięknie 585. No super, że tu przyjechałem, bo jest z głowy. Można myć i stąd jechać, ale człowiek jest zadowolony. Ale super. A cały dzień za kółkiem, po prostu już z Kielc, już mi się chciało żygać, jak ja jechałem tym autem. Ale jest, udało się. Dobra, to trzeba umyć. Gdyby nie to, że jest taki ohydny muł, wodorosty i się tak naprawdę tym detektorem nie da przemiatać po tym dnie, to ja bym uwielbiał w takich miejscach, gdzie są spływy kajakowe, łazić z detektorem i szukać tych, wiecie, GoPro, telefonów, tego typu rzeczy. No bardziej nurkowanie chyba, cholera. Bo tutaj oni się zarąbiście zachowali z tą obrączką, że oni porobili zdjęcia, tak jak widzieliście, i ja wiedziałem, według czego nawigować i mało tego, była pineska i w idealnym miejscu, nie? Nie była ta obrączka głęboko.
Zanurzyli rękę i gdzieś ją zakryli, bo oni jej szukali, bo ją widzieli, tak jak mówiłem, nie? Nie wbili jej głęboko. No fajnie, super, super się ten dzień skończył. W sumie jest godzina 18. To jeszcze z tego dnia może będzie. Jadę chyba nad morze dalej. 2 godziny 9. Kobyłka? Dajesz. Będziemy na miejscu o 20:22, czyli pewnie 21, coś koło tego. I jak tutaj nawrócić? Gęsty, leśny klimat, półmrok, wydeptane przez samochody, no to nie wydeptane, wyjeżdżane przez samochody szosy przez lasek. Pierwszy raz jestem w tym rejonie Polski. Miejscowość nazywa się Grzybowski Młyn, jakoś tak. Tu jest zbiornik, nie wiem, czy tu będą jakieś kąpieliska, a raczej wątpię. No i tutaj jest, no, młyn chyba, tak? Całkowity zakaz połowu. Grzybowski Młyn i rzeka Trzebiocha. Trzebiocha, dobrze. Ale nie wiem, czy to na Trzebioszce był ten spływ. Wydaje mi się, że na Wda. Rzeka o nazwie Wda. Ale tu jest sielsko. I tu jest w ogóle po prawej stronie takie zarąbiste stare drzewo. Oj, pijany policjant, czy tam leżący. Tutaj jak zjeżdżałem, to aż mówię, fajnie by tu było z detektorem koło tego drzewa polatać. Patrzcie, jakie stare. No? Pomnik przyrody jakiś pewnie. Dobra, zmykamy stąd. Asfalt im tu wylali, więc to nie jest jakiś, wiecie, koniec cywilizacji. Muszę się wykąpać i przepłukać całą tą piankę, bo tak tym mułem wali z tej rzeki i takimi muszlami i tym... No i mamy dąbki po takiej batalii. W końcu się udało. Wy przechodzicie? Wy przechodzicie. Po takiej batalii się udało dojechać. Ojejku. A co to tutaj? Jaka? A ta zawleczka. Pamiętacie łąkę kwietną, te znaki? Rok temu? No to jest łąka kwietna. Super.
Mamy łąkę kwietną. Tego tutaj chcieli włodarze. Udało im się. Idę zobaczyć, czy ten parking jest darmowy jeszcze, czy płatny. A to jest cały rok czynne. Wow! Od 9 do 21. No to grubo. Nie wiedziałem, że to cały rok czynne. Tutaj nasz parking przyodziali o piękną barierkę. No do 21. Dobra. Ale tutaj jest darmowe po 21, więc można śmiało tutaj podjechać. Jeszcze się muszę dowiedzieć, od kiedy jest tutaj to płatne, jeżeli chodzi o termin. A teraz jadę połazić z detektorem jeszcze godzinkę, półtorej, coś koło tego, bo akurat jest zachód. Tu jest piękne miejsce do poszukiwań moje. A tu sobie autem stanę zaraz przy morzu. Wersa, gdzie jesteś? Tutaj jesteś, Wersa. Chodź do tatusia. Idziesz ze mną. Minelab zostaje, chociaż Minelab dzisiaj złoto znalazł. To jeszcze zlecenie. Ale my idziemy na plażę się pobawić. Tutaj jest za 40 zł parking, czyli 10 zł drożej za cały dzień. Ale teraz już jest darmowy. O, słońce się przebija jeszcze przez te krzoki. Za chwilę będzie zachód. Słychać, że jest sztorm. Słychać, że mocno tam fala nadupca. Ale jest detektor. Pobawimy się. Ludzi o dziwo trochę jest na urlopie. Ale obrazek. Jeszcze mi może takim pięknym czymś przywita, no. No przepięknie, przepięknie. Wersa do boju. Tydyn, dydyn. Proszę mi zaśpiewać. Dziękuję. Fest wieje, trzeba tyle powiedzieć na pewno. My idziemy tam w prawo. 50. Hehehe. Grosik, kurde, myślałem. Te, to nie jest grosik, co to jest? Nie no, to jest grosik. Kula ognia! Zaraz się skąpię w falach. Ktoś tu był z jakimś urządzeniem z dużą sondą. To nie ja. Ktoś tu już łaził, nawet tu jest odbita ta sonda. I to dzisiaj łaził. Ech, kurde, 2 grosze znalazłem na tej plaży. Trzeba chyba stąd spadać jeszcze z takim widokiem tam. No nic, przejdę tym wyjściem. A, co znalazłem? Już wam pokazuję. Pół godziny. I paprok z pępka, który mi wypadł. Coś tam wpadło, jakieś 50 groszy. No i mamy czerwoną kulkę, która zaraz się skąpie w tej wodzie. Ale ja tego nie zobaczę, bo kończę. Wróciłem już dawno temu z tego morza. Coraz większy sztorm tam jest, natomiast zrobiła się godzina pierwsza, a ja będę spał, no nie wiem, do 12. Przemieszczam się na inny parking darmowy. Jutro tu podjadę, jak będę chodził w tym W tym kąpielisku tam, no teraz tam już jest ciemno i nic nie widać, ale tu jest takie fajne kąpielisko, po to tu też przyjechałem. Tu jest całodobowy, darmowy parking i stoją kamperki, tam widać. Zaraz będziemy wjeżdżać, chyba już tutaj się to wjeżdża, tak. Tu się, nie, nie tutaj. Tu się wjeżdża. Dokładnie tutaj. Po dojechaniu wczoraj padłem po prostu jak dziecko i zaczynamy dzień od śniadania. Mamy godzinę 10. Tak wygląda ta miejscowa. A zresztą widzieliście ją wczoraj. Pogoda dzisiaj taka jakaś lipna z rana. Pełne zachmurzenie. Już lekki ogar mam, ale muszę tutaj posprzątać, pomyć gary i tak dalej, nie? Śniadańko skromne. A po śniadaniu deser. Ale pachnie. Średniawka, croissant. Jestem w trakcie montażu tego filmu i zapomniałem wam powiedzieć, że jak wczoraj wylazłem z tej wody, to pan Piotr, bo to obrączka pana Piotra, zadzwonił do mnie, bowiem ja mu wcześniej o godzinie 11 napisałem maila, żeby przyjechał na miejsce, żeby mi wskazał, w którym miejscu on tą obrączkę zgubił. Natomiast okazało się, że on jest już w Szwecji i nie będzie mi w stanie tego pokazać. No i na tą informację ja mu odpowiedziałem, że już nie trzeba, bo już tą obrączkę znalazłem. No cieszył się jak cholera, nie dziwota, opowiadał mi tam anegdotki odnośnie spięć z żoną, ale to pozostawię w sferze jego <laughs> prywatności. <laughs> Natomiast to zawsze jest już, jak już po fakcie, jak już jest znaleziona obrączka, to się człowiek z tego śmieje. A tak to no, kobiety przynajmniej no, dość mocno przeżywają zgubienie obrączki przez ich małżonka. No a tam się, wiecie, właśnie muszę maila do niego wysłać z danymi, z wszystkim i on mi musi wysłać dane, gdzie ja mu to wysłać, bo on jest już w Szwecji albo w Norwegii, ja już nie pamiętam. Zabieram się za maila. Wczoraj dość mocno grzałem wodę i tutaj to miejsce trochę lipne w słońce, ale ogólnie ten dzień jest jakiś taki lipny w słońce, a ja miałem plan, kurde, wejść do wody i łazić w wodzie. I ogólnie jakoś zimno, cholera jest. Było 30 stopni, a się zrobiło znowu jakieś badziewie. Znaczy badziewie się zrobiło, no. Lipna pogoda. Kamperki stoją, ptaszki ćwierkają. Uwalony ten solar. No nie dziwię się, że nie ma tu prądu z tego. I tak 300 dawało przez moment, nie wiem jak, pod takim drzewem. Wpadkę ostatnio zaliczyłem i zepsułem, zerwałem sznurek. I no w tej zasłonce. No niestety nie będzie to działało już tak, jak działało. Nie wystarczy sznurek. Tutaj dowiązałem takie dziadostwo, tylko że to nie jest elastyczne, bo tutaj ten sznurek był z taką gumeczką. I jak ja to zwijałem, to ta gumka to naciągała. A teraz jak zwijam, No to niestety nie działa to już tak jak trzeba i muszę to zwijać ręcznie i potem dogniatać. Dzwoniłem do Jarka i Jarek mówi, że to w Obi idzie kupić i trzeba będzie się do Obi przejechać. Wylazłem na zewnątrz, rozprostować trochę kości i powygrzewać się w tym słońcu, które miało być kaloryczne jak nie wiem. Kurde, ojciec mi dzwonił, dawaj chłopie, przyjeżdżaj, bo ja na tym Śląsku byłem, przyjeżdżaj, bo tu jest taki upał, że nie da rady nawet wysiedzieć i dużo ludzi. No przyjechałem, jakieś sztormy zimne jak cholera, nikogo na plaży prawie. Na samą myśl jakbym miał włazić, bo specjalnie tu do Dąbek przyjechałem, no i ja czekam na ojca, bo on ma jakieś problemy emocjonalne z autem. Po to tu przyjechałem, bo tu jest jezioro, w którym można połazić w momencie, w którym jest taki upał i nie da rady na plaży wysiedzieć. Ale na samą myśl o tym, jakbym miał ubrać piankę i w tym wietrze szukać w tej wodzie, to mnie telepie. Co to ja mam za wycieraczką? Nawet nie zauważyłem. Co to? Dzień dobry, Odyn, nie kupuj dzisiaj obiadu, zapraszamy do Alilicio, smażalnia na smaczną rybkę. Pozdrawiamy zespół Alolico. No to kurde, jak jest zaproszenie. Chciałem zaznaczyć, że jak byłem w Gdańsku, tam we Władku, to czułem ten klimat wakacji, morza, sezonu. A tu w tych Dąbkach, no to chyba przez pogodę. Chociaż nie, no bo tam też padał deszcz, jak byłem we Władku, ale tam czuć jakoś ten klimat. Tutaj musi być po prostu więcej ludzi. Rok temu dokładnie w Dąbkach obcinałem paznokcie i wam się to bardzo podobało i trzeba powtórzyć to ujęcie. Także zapraszam <laughs> na cięcie pazurów. Tylko dla widzów o stalowych nerwach, tak? Żartowałem. To jest dokładnie ten film sprzed roku i patrzcie, tu jest taka funkcja jak najwięcej ponownych odtworzeń i akurat jak jest to najwięcej Czekajcie, najwięcej ponownych odtworzeń to jest to ujęcie, jak obcinam pazury.
Czego zważymy, ale sam ten.
Czekajcie, gdzie to jest? <laughs> Czyli najbardziej wam się to podobało, tak? Najwięcej... <laughs> Muszę się rozwijać, dlatego <laughs> teraz będziecie mieli ujęcie z podcierania dupy. Ja tego nie opublikuję. <laughs> Jak to z Kubą mówię, nie masz psychy, nie opublikujesz tego. <laughs> Ale mam głupawę, ale ja pamiętam taką sytuację, jak byłem na targach Proama w Lublinie, tam mieliśmy taką ściankę, Green Camo to organizowało, nie, to było Targi Lublin i to były Targi Proama, chyba tak to się nazywało. No i mieliśmy tam ściankę taką i wy tam przychodziliście, robiliście sobie ze mną zdjęcia i Nazwijmy to normalni widzowie, przychodzili do tej ścianki, chwilę gadali ze mną i robili zdjęcie i szli. A był tam taki jeden widz mój, nauczyciel, który mnie zaczął wyzywać, mówić mi, że jestem idiotą, że promuję niezdrową żywność, że jak przejeżdżam przez jakąś miejscowość, to powinienem coś wspomnieć o niej historycznie, coś opowiedzieć <laughs> i tak dalej, nie? Ja na tego faceta tak patrzę, nie? No i mówię mu, że no wiesz, no, szanuję, że ty tego lubisz i tak dalej, ale ja nie jestem kanałem edukacyjnym, czy jakimś kanałem, z którego mógłbyś jakiekolwiek sprawdzone, zweryfikowane informacje historyczne gdzieś tam czerpać, bo to jest ostatnia rzecz, którą ja bym chciał gdzieś tam robić. Czasami to robię, ale nie żeby to była moja jakaś pasja i tak teraz jak on mi powiedział wtedy, że mnie nie będzie subskrybował i mnie tam zaczął wyzywać przy innych widzach, że jestem gruby, że promuję takie gówno żarcie i jakieś takie tego typu rzeczy i po prostu krzyczał na mnie przy tych wszystkich ludziach, a tam byli tysiące ludzi, że jestem grubasem i żebym się zastanowił nad sobą. Ja pamiętam, że mu powiedziałem, że jak pan jest nauczycielem i pan w taki sposób traktuje innych ludzi i pan gdzieś tam szkoli, uczy tę młodzież i te dzieci i one mają przejąć po panu te wartości, to <laughs> pozdrawiam, nie? Ale ten sobie teraz wyobrażam, że on mi powiedział wtedy, że mnie odsubskrybuje i powie wszystkim, żeby mnie odsubskrybowali. Koleś, nie wiem, 55 lat, coś koło tego nauczyciel. I jak on dalej ogląda ten film i widział to ujęcie przed chwilą, to <laughs> chyba go poskładało w tym fotelu. Są ludzie, którzy nie pojmują, że YouTube się rządzi swoimi prawami całkowicie i w momencie, w którym to są takie luźne vlogi, to są głupkowate filmy rozrywkowe. Jak ktoś oczekuje ode mnie, czy jak ktoś oczekuje od tych filmów, że się czegoś dowie historycznego, naukowego, zweryfikowanego i nie wiem, zmieni to <laughs> jego postrzeganie życia w jakiś sposób taki, że nie wiem, oświeciło go nagle, no to jesteś w złym miejscu. <laughs> Z tego, co ja pamiętam i kojarzę YouTube'a, to taka dewiza YouTube'a to jest broadcast yourself, a nie bądź sztuczny, nie? Na takiej zasadzie. I starsi ludzie tego w ogóle nie kumają, bo są przyzwyczajeni do <laughs> telewizji i myślą, że tutaj będą takie same schematy, takie zakłamane dziadostwo jak w telewizji, nie? Także wiecie, zostawcie łapkę, subskrypcję. Jak będzie 50 tysięcy lajków, to będzie to ujęcie, o którym jest mowa. Nie, bo jeszcze to wbijecie, czy coś tam. <laughs> To na innej platformie, to będę musiał OnlyFansa otworzyć. Nie no, beka i to taka gruba. Kończę tego vloga, bo głupawę zebrałem jak nie wiem, a tu trzeba iść do wody i szukać, ale to będziecie mieli w kolejnym filmie. Przejadę się tam, wygrzeję się i wejdę do tej wody, bo coś czuję, że tam będzie złoto po tamtym sezonie. Także tyle, jeżeli chodzi o ten film. Trzymajcie się. Broadcast yourself.
Widzę, że pan się ładnie przedstawił przed nam tutaj w tej chwili słuchaczom, przed milionami słuchaczy.